Witajcie. Podejście kolejne. Już tu byłem kilka razy, jednakże za pierwszym razem jak tu wszedłem, to powiem wam, że nie spotkałem niczego niestandardowego oprócz pewnego zejścia gdzieś w dół, gdzie się bałem. Okazało się, że chodzę po wierzchołku góry lodowej tak naprawdę. Ale jeszcze kilka rzeczy, których nie pokazali inni. Takich ciekawostek. Ponieważ znajdujemy się w miejscu, które od kilku lat jest bardzo uczęszczane przez eksploratorów miejskich, ponieważ pod przykrywką pralni znajdowała się tutaj plantacja marihuany w podziemiach, do których sobie zaraz zejdziemy. Tu zobaczcie, tu są pozostałości po tych wszystkich e, rzeczach, które były potrzebne do... E, o, mam nadzieję, że tu nikogo nie ma dzisiaj. Będzie kiepsko. E, ale chłopaki nie zauważyli jednego, ponieważ część była tutaj, kiedy jeszcze w tym miejscu były ściany i sufit. To od pewnego czasu dopiero tego nie ma. I rzadko kto zauważył, że tu również kiedyś była ubojnia i przetwórstwo mięsne. Ale nie każdy musiał o tym wiedzieć. I to jest to zejście, które jest właśnie na filmikach, czy policyjnych, czy innych urbexowców, którzy wchodzą. Gdzie tu jeszcze są ścianki działowe. Czasem to jeszcze takie było podwyższenie. Ale my dzisiaj spróbujemy tam sobie wejść. Pokażę wam te hale, jak się mają, jak wyglądają. A zejście wygląda tak. Mam niestety dziwne wrażenie, że nie jestem sam dzisiaj tutaj. A to się zaraz okaże. Dlaczego wróciłem? Słuchajcie, bo nie zauważyłem wczoraj, jak tu byłem, tej klapy. Ona nadal tutaj jest. Ta wielka klapa, która broniła wejścia do tego yy, magazynu, gdzie była plantacja marihuany. Zobaczcie, jaka wielka. To jeszcze wam pokażę, jak to wygląda w środku. Właściwie podejrzewam, że jeszcze kilka miesięcy temu tutaj było jakby dużo więcej rzeczy.
Jakieś wentylacje i tak dalej. Teraz widać, że ktoś to sprząta. I jest tu goło i wesoło, bym to nazwał. Zobaczymy, czy ktoś tu jest. Tu jest ta pierwsza z hal, która właśnie... Yy, no zobaczcie, nie ma nic. Wentylacja została yy, zabrana. Jakieś pozostałości po rurkach. Tu jakieś jeszcze róż, różnego rodzaju podwieszenia były. No tu było doprowadzenie no, też wody. Tu były wielkie baniaki z wodą, których już obecnie nie ma. Dwa znajdują się do góry. Zobaczę, czy kogoś tutaj jednak nie zastałem. Dzień dobry. Aha, to tylko płachta. Okej. Aczkolwiek tutaj jest duża szansa, że mogę się na kogoś natknąć. Yy, no ale my nic nie robimy złego. Widzicie, tu jeszcze no już właściwie nic nie zostało. Tu to jest chyba od, wszystko od wentylacji, która tutaj tak, ona tutaj szła. Ale tak naprawdę już nie ma oprócz tego nic. Eee. Oj. Wszystko zostało zabrane. Tu jeszcze chłopaki coś mówili na jednym z urbexów właśnie o tych foliach. Bardzo możliwe, że one właśnie miały za zadanie tłumić ten zapach. Tu jeszcze jakieś, widzicie, pozostałości. Po takim, nie wiem, czy to granulat, jak to nazwać. No, a tu jest jedna z ciekawszych rzeczy, którą niektórzy też sprawdzali, ja nie mam zamiaru. Jest to wyjście ewakuacyjne do lasu, które było teoretycznie zamknięte. E, oczywiście w późniejszym czasie. Podejrzewam, że ci, co uciekali, po prostu mieli klucze. I tyle. Niestety przyszedłem tutaj kilka miesięcy za późno. Nie zostało tutaj już naprawdę nic. Przerwało mi tutaj połączenie na telefon. Niestety nie włączyłem trybu samolotowego. A tak wygląda wyjście. To większe, bardziej dostępne. Myślę, że po prostu odkopane później, żeby łatwiej z tego było móc różne rzeczy wynosić.
Jest jeszcze dyżurka. Nie będę do niej wchodził, raczej nieczynna. Aczkolwiek tu się widać, coś się dzieje, bo pewne elementy się przemieszczają. Może ktoś tu też jest razem ze mną i akurat porządkuje i nie jest zadowolony z tej wizyty. Więc przejdziemy jeszcze sobie tutaj. Zobaczcie, że był... No tak, ktoś tu porządkuje. Mam nadzieję, że się mnie nie wystraszy ani nic. Ani ja jego. A nie o to nam tutaj chodzi, prawda? Tylko zwiedzamy. Nic złego nie robimy. Dobra. To było na tyle. Trzymajcie się ciepło.